Jak znaleźć radość wśród wielu problemów? Czasem ciężko nam, nam znaleźć radość, ponieważ wiele problemów mamy dookoła, wiele sytuacji, które nas przygniatają, wiele obowiązków, które musimy wykonać i wydaje nam się, że nie mamy jakby tej opcji, żeby się radować. Mnie radość daje Jezus, który we mnie mieszka i niezależnie od sytuacji, którą mam, staram się cieszyć sytuacją, staram się cieszyć tym, że Jezus we mnie mieszka i On daje mi ten pokój. Czasem popełniamy błąd, że porównujemy się z innymi. Wydaje nam się, że jak jesteśmy od kogoś gorsi, no to wtedy tej radości już nie mamy. Czasem sytuacja w domu nam się nie układa rodzinna, więc ta radość też jest jakby od nas się odsuwa. I skupiamy się na tym, co nie trzeba. Skupiamy się nie na sytuacji, ani na rozwiązaniu. Dla mnie rozwiązaniem jest Jezus w każdej sytuacji i kiedy skupiam się na tym, to daje mi radość. I zawsze mam nadzieję, że mimo tego, że mam dookoła dużo problemów, dużo sytuacji, które wydają się e, nierozwiązalne, to rozwiązanie istnieje. Potrzebna jest cierpliwość, potrzebna jest wytrwałość i szukajmy tej radości w sobie. Nie na zewnątrz, w okolicznościach, nie w sytuacjach, bo jednego dnia, kiedy będziemy e, mieli okoliczności dobre, będziemy się cieszyli, radowali tymi okolicznościami. Na drugi dzień przyjdą ciężkie okoliczności i wpadniemy w doła. Szukajmy tej radości w sobie, e, szukajmy tej radości wewnątrz nas, w Jezusie i wtedy też e, te problemy, które są dookoła, które wydają się nas przygniatać, tak naprawdę stracą swoją moc. Tego wam życzę, żebyście byli radości, cieszyli się każdą chwilą, cieszyli się życiem.